Witam na moim kolejnym vlogu, nazywam się Konrad Tarexonsen Nowaczyk i zostałem w domu z powodu przeziębienia, że nie mogę zarazić swoich kolegów w szkole. Czyli nie mogę pojechać do szkoły na razie. Mam straszną nudę po używaniu komputera. Będę miał kiedyś pomysły te na nudę, mogę teraz porobić. Takie jak granie w gier planszowych, albo karty, albo rysowanie na swoich szkicownikach, te, które są kupowane osobno, albo w zestawach, albo malowanie farbami akwarelowymi. Mam nadzieję, że będę coś robił na nudę, żebym miał swój szczęśliwy humor. Tak, narysowałem dzisiaj za pomocą Pinteresta postać z anime Yuri on Ice Yuriego Pliseckiego. W tym szkicowniku z poprzedniego filmu na moim kanale o nowych ołówkach z Action. Ma, moja mama powiedziała, że japońskie twarze z japońskich postaci z bajek lepiej mi wychodzą niż amerykańskich postaci. Czy też z mojego stylu. Oczy są bardzo ładne, usta też są dobrze wyszły. I nos, włosy są spoko. I ucho tak samo. Co, cały szkic wykonałem ołówkami B oraz H B. To znaczy zrobiłem ołówkiem trzy B. I H B też zrobiłem. I cztery B.
Co tam Bella? Ja gotuję. Robię racuchy z jabłkiem. Grzeczna suczka.
Wolna półka.
Teraz y, dzielę jajko na pół, żeby żółtko wpadło do miski. Zamiast jednego jajka używałem trzech jajek.
Znam tą piosenkę. Po wczorajszej grze moja mama wygrała w Chińczyka, a ja zająłem drugie miejsce. Jeszcze wczoraj zrobiłem racuchy z jabłkiem, nie zwykłe, tylko bezglutenowe, z innej mąki, inaczej innej odmiany. Więc teraz montuję swój film na moim kanale. Na YouTube, w Clipchampie. Jeszcze w Clipchampie zrobiłem shorta na YouTube o swoim przepisie na racuchy z jabłkiem. Później będę przesyłać na telefon. Albo teraz prześlę. Tu ćwiczę rysowanie osób na wózku, inaczej niepełnosprawnych. Pierwszy raz, no, średnio mi wyszło. Mam nadzieję, że za drugim lub trzecim razem wyjdzie mi bardzo dobrze. Tu moja babcia Jola ogląda na nowej T V doktora, Ma doktora Martina. Coś jak doktor House, tylko inna. Nie jest jak doktor House. Tu narysowałem na próbie Nanamiego Kento, znaną postać z japońskiej kreskówki zwanego anime Jujutsu Kaisena. Tylko ręce dziwnie mi wyszły, twarz tak samo. Uszy też dziwnie mi wyszły. Włosy tak samo. To na, tej, na tym samym kanale leci Niania, czyli serial komediowy polski od dwunastego roku życia z Agnieszką Dygant w roli głównej. Teraz pokażę wam, jak narysowałem gołębia za pomocą książki Rysowanie dla przyjemności. Budowa gołębia dobrze mi wyszła, tylko pazury prawie dobrze mi wyszły. Używałem ołówka B oraz gumki, także cienkopisu z zestawu poprzedniego filmu. Do rysowania i szkicowania, gdzie są kredki, szkicownik, ołówki i inne przybory. I jeszcze, czyli używałem cienkopisu.
To jest książka z poprzedniego mojego filmu z tamtego roku, inaczej pierwszego, z o rysowaniu do przyjemności, ale o tej książce zrobię kiedy indziej. Tam dwa lub rok temu, dwa lub rok temu czytałem Urodziłem się pewnego błękitnego dnia od Daniela Tameta, czyli Pamiętniki nadzwyczajnego umysłu z zespołem Aspergera. Dobra książka, mądra, jest taka poważna. Bardzo dobrze się uczy. Te, jest też spokojna. Drodzy widzowie, chciałem zachęcić swoją ciocię Klaudię do obejrzenia bajek. Niestety ciocia Klaudia nie chce oglądać bajek, bo nie ogląda i nie lubi. Niepotrzebnie ją wymuszam do obejrzenia. Przepraszam ciociu Klaudio. Wiem, że chciałem, żebyś narysowała Poposzy Krystal Tygrysice z Kung Fu Pandy i Rumen z Między nami żywiołami, Pana Wilka z Pana Wilka Spółki oraz Rositę z Sing. Niestety nie masz czasu, kiedy narysować. Przepraszam ciociu, że nie miałaś czasu, by zobaczyć mnie, jak oglądałem kiedyś bajkę, jak gdy byłem mały. Chciałem, żebyś poznała te postacie. Inaczej ptasie. Blue, Julię, ich dzieci Tiago, Kale i jeszcze Bije, ich przyjaciół Pedra, Nico, Luiza, ich, wła- ich właścicieli Lindę, Lin, ich właścicieli Lindę, Tulia oraz ich adoptowanego syna Fernando i wiele innych postaci. Mam nadzieję, ciociu, że ja cię przepraszam za to, że niepotrzebnie cię pytam, czy oglądałeś moje bajki z mojego dzieciństwa i odpowiadasz, że nie oglądałeś jeszcze Skoku przez płot, bo nie pamiętasz. Wiem, wujku Marcinie, przepraszam, że poprosiłem cię, żebyś narysował moją znienawidzoną postać Jimmy'ego Crystala Sing dwójki, który jest wilkiem polarnym, a ty nie masz czasu, by narysować go. Tak samo jak Reese White, Witherspoon, inaczej tą aktorkę z Legalnej Blondynki, że też, też nie masz czasu, by narysować tak realistycznie, bo nie masz talentu do rysowania. Wiem, ciociu Klaudiu, że nie masz czasu, żeby sprawdzić, kto to jest Reese Witherspoon i w jakich filmach ona grała. Wybaczcie mi, że was niepotrzebnie pytam o znane osoby, o polski dubbing, czy też o, o bajki. I o rysowanie tak samo. Te pozostałe postacie z Rio, niektóre nie są ptasie, tylko inne są ludźmi albo z innymi zwierzętami.
Od wczoraj zacząłem czytać książkę Fotograf Utracone Wspomnień od japońskiej autorki literatury pięknej Sanaka Hiragi. Jestem teraz na dwudziestej stronie. Prawie przeczytałem dwadzieścia stron i ta książka ma pon-, ponad sto stron do czytania. Jak wiecie, zaraz pokażę wam, jak zrobiłem, jak robię, co, co ja mówię? Bo nie wiem. Pokażę wam, jak zrobi, robię swój świat postapokaliptyczny z kreskówek inspirowany się nad Mad Maxem.
Tą książkę.
Tu buduję swój własny świat postapokaliptyczny kreskówek, gdzie są dwa budynki, smok, pojazdy, minifigurki i robot. Mam nadzieję, że na swoim dywanie zbuduję coraz lepszy świat postapokaliptyczny do opowiadania lub zabawy własną, własnymi historiami. Inaczej we własnymi historiami ze świata LEGO. Drodzy widzowie, kończymy ten film. Dziękuję za uwagę, a już widzimy się wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.
Dziękuję za obejrzenie. Obejrzyj więcej.